Witam wszystkich. Kolejny dzień oczami korposzczura. Muszę znaleźć nożyk. Dokonałem nowego zakupu, ale to zaraz pokażę, o co chodzi. Nożyk, nożyk, nożyk. O, Poczekajcie, odetnę, żeby nie było widać danych. O. Nawet to ładnie wygląda jak na Chińczyka. Zobaczymy, czy wywierci sześćdziesiąt dziur. Kupiłem wiertnicę, żeby nie robić tego ręcznie. A później może sprzedam, jak po wywiercę. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Jakieś klucze, instrukcja i zbiorniczek. Dobra, to na razie na bok. Instrukcję mamy, to mamy. No i wiertło. Kurczę, taki gówniany silniczek pociągnie to? Zobaczymy. Przedłużka i trzy oleje. To jeden do pięćdziesięciu, a olej się rozrabia jeden do dwudziestu pięciu, dlatego że to jest Chińczyk. Dobra, to wek. Zobaczymy, co tu mamy. Jakieś zabezpieczenie, klucz i bus. Aha, dobra, ja zaraz zobaczę, bo gdzieś powinno być, powinno gdzieś paragon być albo coś, coś takiego. Dobra, zaraz wracam. Dobra, mam paragon razem z przesyłką czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ręczna kosztuje w granicach siedmiu dych. A mam nadzieję, że nieporównywalnie będzie się lepiej robiło niż ręczną. Dobra, yy, nie będę ten roz jeden dwadzieścia pięć, czyli na piątkę muszę wlać dwa. Yy, Tak, czyli na piątkę wlejemy dwa. Na pięć litrów setka, czyli paliwo już kupiłem. Dobra, poczytam, czy muszę to dotrzeć jakoś, czy trochę musi to pochodzić na sucho. I wracam, pójdziemy na pole, wywiercę z jeden otworek, jak już dotrę, jeśli będzie trzeba docierać. To, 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 to takie chińskie nawet chyba nie trzyma korek dobrze. Nie, przepraszam, trzyma, trzyma. Dobra, zaraz wracam. Dobra, mamy benzynkę. Od razu rozrobimy, tu jest troszkę mniej, to tu dwa oleje wejdą. Czyli musimy wlać dwie setunie, czyli dwa, dwie buteleczki, żeby było jeden do pięćdziesięciu. Kurczę, nawet może hmm, pierwsze to można by było jeszcze zrobić. Ale nie no, nie piszę nic o docieraniu, to nie będziemy kombinować. Dobra, rozmieszam olej i wracam. Yy, olej, benzyn. Na kanisterku oznaczyłem jeden do dwudziestu pięciu. Mam różne urządzenia, które pracują i na czystą, na jeden do pięćdziesięciu, czyli piły spalinowe, e, piła do cięcia drzewa, e, no a kosiarka do trawy, no i w tej chwili to, czyli dwa Chińczyki pracują na jeden do dwudziestu pięciu. Dobra, zobaczymy jak to teraz tutaj zamontować. Kurde, ten to wiertło to nie wiem, czy długo wytrzyma. Zobaczymy. Dobra. A to wszystko jest chińskie, ja pierdzielę. Ja coś zgubię tutaj. Jak tak dam? Nie będzie haczyć? Będzie haczyć. Dobra, czyli musi być na środku. Dobra. Aby nie wyletło. Na razie oprzemy. Ale jakby się przydał, bo zaraz narozlewam.
Mhm. Brudny. Taki trochę unboxing bez, bez ściemy. Nigdy nie używałem takiego urządzenia. No spalinówek jak najbardziej, ale nie żadnej wiertnicy. A ja jak widziałem tam gdzieś, jak na internecie, jak używają tego, no to też trzeba uważać, bo można sobie łapę powyrywać, jak złapie jakiegoś kamienia. No i dobra. I teraz przepompujemy. Dobra. Mamy, czy tu mamy on off? Nie mamy żadnego ssania? Nie mamy ssania. No dobra, jak nie mamy, to spróbujemy tak. Aha, tu jeszcze mamy on off. Tu do blokowania nic nie ma, dobra. Niech sobie pochodzi trochę. To wiadomo, jak nie było odpalane nigdy, to...
Dobra, niech się powypala wszystko i później pójdziemy przetestować. Dobra, najpierw zrobimy test w miękkiej ziemi. Eee, a później weźmiemy tu, gdzie jest trawa. Mam nadzieję, że pójdzie, bo tam na mojej działce jest trawa. No i nie chciałbym tego ręcznie kopać.
Jak widać, daje radę. sześć koni to na pewno nie jest, bo by łapy urywało. Może z dwa. Producent deklaruje sześć przecinek trzy konia, ale to pewnie po swojemu jakoś tam obliczają. Dołek tej yy, głębokości mi starczy. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, no około siedemdziesięciu centów. Jak nie, to sobie założę przyduszkę, która jest w zestawie. No i będzie test prawdziwy na mojej działce, jak będę robił otwory pod ogrodzenie. czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Mam dobrze, mam nadzieję, że wytrzyma te sześćdziesiąt dziur. Myślę, że tak. Nie będę tego pałował. To na pewno wytrzyma. A łatwiej będzie niż walić szpadlem. Dobra. Oczami korposzczura. Trzymajcie się. Cześć.